Witam serdecznie słuchaczy. Syndrom opętania przez ducha. Stan opętania przez ducha to jest całkowite lub częściowe przejęcie żywego człowieka przez istotę bezcielesną, był rozpoznawany lub przynajmniej teoretycznie w każdej epoce i każdej kulturze. W dziewięćdziesiąt procent społeczeństw na całym świecie odnotowuje się zjawiska podobne do opętania. Obszerne współczesne dowody kliniczne sugerują, że bezcielesne istoty, duchy zmarłych ludzi, mogą wpływać na żywych ludzi poprzez tworzenie fizycznego lub psychicznego połączenia lub przywiązania, a następnie narzucanie szkodliwych fizycznych lub emocjonalnych stanów i objawów. Ten stan został nazwany stanem opętania, zaburzeniem opętania, posiadaniem ducha lub przywiązaniem do ducha. Ziemskie duchy, przetrwała świadomość zmarłych ludzi, są najbardziej rozpowszechnionymi istotami posiadającymi, obsesyjnymi lub przywiązanymi, jakie można znaleźć. Bezcielesna świadomość wydaje się przywiązywać i scalać całkowicie lub częściowo z podświadomym umysłem żywej osoby, wywierając pewien wpływ na procesy myślowe, emocje, zachowanie i ciało fizyczne. Istota staje się pasożytem w umyśle żywiciela. Ofiara tego stanu może mieć całkowitą amnezję w przypadku epizodów całkowitego przejęcia. Przywiązanie może być życzliwe z natury, całkowicie służące sobie, wrogie w intencjach lub całkowicie neutralne. Przywiązanie do dowolnej osoby może być całkowicie przypadkowe. Może wystąpić po prostu z powodu fizycznej bliskości osoby umierającej w chwili śmierci. W około połowie przypadków spotykanych w praktyce klinicznej jest to wybór przypadkowy, bez wcześniejszego związku w tym lub jakimkolwiek innym wcieleniu. W pozostałej części można znaleźć jakiś związek, jakieś niedokończone sprawy z tego czy innego życia. Każdy psychiczny lub fizyczny objaw lub stan, silna emocja, stłumione negatywne uczucie, świadoma lub nieświadoma potrzeba mogą działać jak magnes, aby przyciągnąć bezcielesną istotę z tą samą lub podobną emocją, stanem, potrzebą lub uczuciem. Gniew i wściekłość, strach i przerażenie, smutek i żal, poczucie winy, wyrzuty sumienia lub poczucie potrzeby kary mogą zapraszać istoty o podobnych uczuciach. Silny stres może powodować podatność na wpływ natrętnego ducha.
Zmiana świadomości alkoholem lub narkotykami. Zwłaszcza halucynogeny rozluźniają zewnętrzne granice ego i otwierają podświadomość na plagę bezcielesnych istot. To samo dotyczy stosowania silnych środków przeciwbólowych i leków znieczulających niezbędnych w chirurgii. Tabletka kodeiny zażywana w celu złagodzenia bólu po ekstrakcji zębów może wystarczająco zmienić świadomość, aby umożliwić wejście do ducha. Fizyczne wtargnięcia, takie jak operacja lub transfuzja krwi, mogą prowadzić do przywiązania jednostki. W przypadku przeszczepu narządu duch dawcy narządu może dosłownie przenieść przeszczepiony narząd do nowego ciała. Fizyczny uraz spowodowany kolizją samochodową, przypadkowe upadki, pobicie lub jakikolwiek cios w głowę może narazić osobę na natrętny duch. Otwartość i poddanie się podczas stosunku płciowego mogą pozwolić na wymianę przywiązanych istot między dwojgiem ludzi. Nadużycia seksualne, takie jak gwałt, kazirodztwo lub wszelkiego rodzaju molestowanie, stwarzają podatność na inwazję ducha. Przemoc podczas wykorzystywania seksualnego zwiększa prawdopodobieństwo wtargnięcia ducha oportunistycznego. Ducha mogą przywiązać do ziemi emocje i uczucia związane z nagłą, traumatyczną śmiercią. Gniew, strach, zazdrość, uraza, poczucie winy, wyrzuty sumienia, a nawet silne więzy miłości mogą przeszkadzać w normalnym przejściu. Błędne wierzenia religijne na temat życia pozagrobowego mogą uniemożliwić duchowi przejście do światła, ponieważ doświadczenie pośmiertne nie pokrywa się z fałszywymi oczekiwaniami lub z góry przyjętymi wyobrażeniami na temat tego, jak powinno być. Po śmierci w wyniku przedawkowania narkotyku, świeżo zmarły duch utrzymuje silny apetyt na narkotyk, a tego głodu nie można zaspokoić w sferze niefizycznej. Istota musi doświadczyć narkotyku poprzez zmysły żywej osoby, która używa substancji. Można to osiągnąć tylko poprzez pasożytnicze przywiązanie do osoby. Wielu narkomanów jest kontrolowanych przez przywiązanego ducha zmarłego narkomana. Przywiązanie do ducha nie wymaga zgody gospodarza. Wydaje się to być pogwałceniem wolnej woli. Wydaje się również obalać popularne przekonanie, Że każda osoba jest całkowicie odpowiedzialna za kreowanie swojej rzeczywistości. I że nie ma ofiar. Widoczny tutaj konflikt wynika z definicji przyzwolenia i wyboru wolnej woli. Ignorancja i zaprzeczenie możliwości ingerencji ducha nie jest obroną przed przywiązaniem do ducha. Wiara lub brak wiary w istnienie natrętnych bytów nie ma wpływu na rzeczywistość tych istot i ich zachowanie. W zaprzeczeniu i ignorancji większość ludzi nie odmawia pozwolenia tym niefizycznym intruzom. Indywidualne, suwerenne istoty mają prawo zaprzeczyć jakiemukolwiek naruszeniu lub wtargnięciu innej istoty. Mając ograniczoną, jeśli w ogóle, wiedzę i zniekształcone postrzeganie natury świata duchowego, rzeczywistości niefizycznej, wielu ludzi pozostawia się otwartych i tworzy własną bezbronność w ramach tworzenia własnej rzeczywistości. Niektórzy używają terminologii dla mojego najwyższego dobra, kiedy wzywają ducha, aby przez niego przekazał. Ta działalność jest przyzwoleniem i powitaniem dla bezcielesnego ducha. Identyfikatory, takie jak mistrz i nauczyciel, oraz kwalifikatory, takie jak dla mojego najwyższego dobra, będą traktowane przez jednostki jako osobiście ważne identyfikatory, cechy lub atrybuty. Gospodarz zwykle nie zdaje sobie sprawy z obecności przywiązanych duchów. Myśli, pragnienia i zachowania przywiązanej istoty są doświadczane jako własne myśli, pragnienia i zachowania danej osoby. Myśli, uczucia, przyzwyczajenia i pragnienia nie wydają się obce, jeśli są obecne przez długi czas, nawet od dzieciństwa. Jest to główny czynnik w powszechnym zaprzeczaniu tej koncepcji i braku akceptacji zjawisk bezcielesnej ingerencji i przywiązania duchowego, obsesji lub opętania. W większości przypadków osoba może doświadczyć i potwierdzić realność stanu dopiero po uwolnieniu przywiązanego bytu. Uświadomienie sobie może nastąpić kilka miesięcy po sesji uwalniania, gdy osoba nagle zauważa brak znajomej postawy, pragnienia, uzależnienia lub zachowania. Symptomy przywiązania do ducha mogą być bardzo subtelne. Przywiązany duch może być obecny bez widocznych objawów.
Żywa osoba może mieć dziesiątki, a nawet setki przywiązanych duchów, ponieważ nie zajmują one fizycznej przestrzeni. Mogą przyczepiać się do aury lub unosić się w aurze na zewnątrz ciała. Jeśli jakakolwiek część ciała gospodarza ma fizyczną słabość, przyziemni mogą się do niej przyczepić z powodu odpowiadającej jej słabości lub urazu fizycznego ciała ducha przed śmiercią. Duch może zamieszkać w dowolnej czakrze gospodarza, przyciągany przez określoną energię czakry lub przez fizyczne struktury tego poziomu ciała. Przywiązana istota może być powiązana z dowolną ścieżką emocjonalną żywej osoby, taką jak gniew, strach, smutek lub poczucie winy. Energia emocjonalna istoty potęguje ekspresję określonej emocji, często prowadząc do niewłaściwych reakcji na zwykłe sytuacje życiowe. Umysłowy, emocjonalny i fizyczny wpływ przywiązanej istoty może zmienić pierwotną ścieżkę karmicznych opcji i możliwości gospodarza. Może zakłócić planowaną linię życia, przyspieszając śmierć lub przedłużając życie, zakłócając w ten sposób konkretny punkt kasowy. Podmiot płci przeciwnej może wpływać na preferencje seksualne i orientację płciową. Przywiązany byt może wpływać na wybór partnerów małżeńskich i wybór partnera do romansu pozamałżeńskiego. Jedna lub więcej przywiązanych istot może mieć wpływ na wiele dziedzin życia danej osoby. Krótko mówiąc, przywiązanie do ducha może ingerować w każdy aspekt życia niczego nie podejrzewającego gospodarza. Objawy przywiązania do ducha mogą być bardzo subtelne. Przywiązany duch może być obecny bez widocznych objawów. Jednak przywiązane istoty zawsze wywierają pewien wpływ, od niewielkiego drenażu energii do dużego stopnia kontroli lub ingerencji. Całkowite posiadanie i przejęcie może skutkować tłumieniem oryginalnej osobowości. W takim przypadku duch przyziemny nie zastępuje właściwego ducha w ciele, po prostu uzurpuje sobie kontrolę. Przywiązany do ziemi duch nie może utrzymać życia w ludzkim ciele po tym, jak pierwotna istota duchowa oddzieli się od ciała w przejściu śmierci. Autor William Balvidon. Dziękuję za wysłuchanie.